W filmie przedstawionych zostało sześciu mistrzów U F C, którzy stracili tytuł w niecodziennych okolicznościach. Numer sześć. Germaine de Randamie. Była kickbokserka z Holandii w dwa tysiące siedemnastym roku wywalczyła inauguracyjny pas U F C dywizji piórkowej, pokonując decyzją sędziowską Holly Holm. Na pierwszą obronę zaproponowano jej starcie z Cris Cyborg. Mistrzyni jednak stwierdziła, że nie ma zamiaru z nią walczyć, ponieważ Brazylijka jest oszustką, która stosuje niedozwolone środki. W przeszłości zaliczyła wpadkę dopingową. U F C, nie zważając na to, nakazała, by Holenderka przystąpiła do obrony z Cyborg. Po ponownym odrzuceniu walki organizacja odebrała jej tytuł i wydała krótkie oświadczenie w tej sprawie. U F C poinformowało Germaine de Randamie i jej menedżerów, że została pozbawiona pasa mistrzowskiego kategorii piórkowej z powodu niechęci do walki z pretendentką numer jeden w osobie Cris Cyborg. U F C podtrzymuje, iż każdy mistrz powinien akceptować walki z czołowymi rywalami w swoich kategoriach wagowych, aby integralność sportu została zachowana. Od tamtego czasu zawodniczka stoczyła cztery pojedynki, z czego przegrała raz z Amandą Nunes. Numer pięć. Petr Yan. Rosjanin po sześciu zwycięstwach w U F C pokonał Jose Aldo w walce o pas, który został wcześniej zwakowany przez Henry'ego Cejudo. W pierwszej obronie zmierzył się z Aljamainem Sterlingiem na U F C dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Gdy Rosjanin zaczął powoli przejmować inicjatywę w pojedynku, w czwartej rundzie popełnił błąd, bowiem wyprowadził nielegalne kolano w parterze na głowę Amerykanina i został zdyskwalifikowany, tracąc mistrzostwo. Yan na konferencji prasowej wyjaśnił, dlaczego wyprowadził takie uderzenie. Widzieliście wszystko. Nie wiem, co powiedzieć. Przed walką sędzia zwracał uwagę na pozycję rąk, kiedy rywal jest w parterze, a kiedy nie. Byłem zbyt skupiony na jego rękach, a zapomniałem o jego kolanach. Oczywiście nie miałem intencji, aby zadać nielegalne uderzenie. Aljamain natomiast po zakończonym pojedynku napisał kilka słów na Twitterze o całym zajściu. Nie był to sposób, w który chciałbym wygrać jakąkolwiek walkę. Pojedynek był bliski i pełen świetnych akcji. Czułem, że kolano było intencjonalne, zwłaszcza że sędzia mówił, że byłem w pozycji parterowej, więc nie spodziewałem się uderzenia. Yan jest złym gościem. Spotkamy się jeszcze raz. Dana White na konferencji prasowej potwierdził, że będzie chciał jak najszybciej zorganizować ten rewanż. Numer cztery. T J Dillashaw. Zawodnik ze Stanów w dwa tysiące czternastym niespodziewanie zdobył pas mistrzowski, pokonując Renana Barao. Po dwóch obronach stracił tytuł, przegrywając niejednogłośną decyzją z Dominikiem Cruzem. Po odbudowaniu się dwoma zwycięstwami ponownie zawalczył o pas z ówczesnym mistrzem Codym Garbrandtem, którego znokautował. Obronił tytuł w rewanżowym starciu z Garbrandtem, po czym zszedł do kategorii muszej, aby zmierzyć się z Cejudo i zdobyć drugi pas. Dillashaw został znokautowany w pierwszej rundzie. Dwa miesiące po tym pojedynku T J poinformował na mediach społecznościowych, że dobrowolnie zrzeka się pasa kategorii koguciej ze względu na uzyskanie pozytywnego wyniku badań antydopingowych.
Do moich wszystkich fanów. Chciałem być pierwszym, który powiadomi was, że U S A D A i komisja w Nowym Jorku poinformowały mnie o niepożądanym wyniku testu przy okazji ostatniej walki. Słowa nie są w stanie oddać, jak bardzo jestem tym rozczarowany, ale wiedzcie, że pracuję ze swoją drużyną, aby zrozumieć, co się stało i w jaki sposób najszybciej rozwiązać tę sytuację. Z poczucia sprawiedliwości oraz szacunku wobec dywizji poinformowałem U F C, że dobrowolnie zrzeknę się tytułu mistrzowskiego, pracując nad tą sprawą. Z góry dziękuję za wasze wsparcie. Substancja, na jakiej został przyłapany, to erytropoetyna. Kilka tygodni po wpadce przyznał, że świadomie wziął zabroniony specyfik, ponieważ podczas cięcia wagi jego organizm zaczął się sypać i gdyby tego nie zrobił, nie byłby w stanie wyjść do walki. Zawodnik został zawieszony na dwa lata. Numer trzy. Nico Montano. Zawodniczka ze Stanów w dwa tysiące siedemnastym roku wystąpiła w dwudziestym szóstym sezonie The Ultimate Fightera i podczas finału tego sezonu zmierzyła się o inauguracyjny pas dywizji muszej z Roxanne Modafferi. Montano wypunktowała rywalkę, zostając mistrzynią. W pierwszej obronie we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku miała zmierzyć się z Walentiną Szewczenko. Jednak Nico tuż przed walką wypadła z powodu powikłań wynikających z cięcia wagi, w związku z czym od razu została pozbawiona tytułu. O zwakowany pas na jednej z kolejnych gal zmierzyły się wspomniana Walentina Szewczenko i Joanna Jędrzejczyk. Amerykanka od tamtego czasu zawalczyła raz, przegrywając w wyższej dywizji z Julianą Peną. Numer dwa. Jon Jones. Amerykanin zdobył pas U F C w dwa tysiące jedenastym roku, pokonując przez nokaut Mauricio Rue. W dwa tysiące piętnastym po ósmej obronie z Danielem Cormierem miał zmierzyć się z Antonym Johnsonem, jednak na miesiąc przed walką spowodował wypadek samochodowy z udziałem dwóch innych aut i uciekł z miejsca zdarzenia. Jedną z poszkodowanych była kobieta w ciąży, która skończyła ze złamaną ręką. Zawodnik po wpłaceniu dwóch i pół tysiąca dolarów został wypuszczony z aresztu. Organizacja przez kilka dni milczała, aż w końcu ogłosiła, że postanawia pozbawić Jonesa pasa, usunąć go z wszelkich rankingów i zawiesić na osiemnaście miesięcy. Dodatkowo firma Reebok w trybie natychmiastowym zerwała z nim współpracę. O tytuł z Antonym Johnsonem zawalczył ostatni rywal Jonesa, Daniel Cormier. Dana White ustosunkował się do całej sytuacji następująco. Masa ludzi wie, że John dostał wiele szans. Ta była jego ostatnią. Musi załatwić sprawy poza oktagonem, a potem zobaczymy, co będzie dalej. Oczywiście jest jedną z naszych największych gwiazd. Był na drodze do zostania jednym z najwybitniejszych w historii, ale teraz musi walczyć z problemami z prawem. Zawiesiliśmy go, pozbawiliśmy pasa, a on musi zrobić swoje poza organizacją. Wtedy zadecydujemy o tym, kiedy wróci. Warto dodać, że w organizmie Amerykanina po ostatniej walce z Cormierem wykryto metabolity kokainy, jednak wtedy wszystko uszło mu na sucho i nie został ukarany. Tłumaczono to w ten sposób, że podczas samej walki w organizmie Jonesa substancji nie było. Po powrocie z zawieszenia wywalczył tymczasowy pas, pokonując Ovince'a Saint-Preux, który zastąpił kontuzjowanego Cormiera.
Przed drugą walką z Danielem ponownie odebrano Johnowi tytuł i zawieszono na rok, ponieważ wpadł na dopingu. Po powrocie wypunktował Cormiera i znowu wykryto u niego doping, co skończyło się utratą pasa i zawieszeniem. Po powrocie odzyskał tytuł, pokonując Gustafsona, obronił go trzy razy i zapowiedział przejście do wagi ciężkiej. Numer jeden. Frank Mir. Reprezentant Stanów Zjednoczonych zdobył pas U F C w dwa tysiące czwartym roku, pokonując balachą w niecałą minutę Tima Sylvię. Trzy miesiące później zawodnik uległ poważnemu wypadkowi. Jadąc motorem został potrącony przez samochód, w wyniku czego skończył z dwoma złamaniami w kości udowej i zerwanymi wszystkimi więzadłami w kolanie. Dłuższa przerwa mistrza od startów wymagała wprowadzenia pasa tymczasowego, o który zawalczyli Arlovski i Sylvia. Rok później, gdy zawodnik wciąż nie był w stanie wrócić do sportu i gdy pojawiły się wśród lekarzy głosy, że może już nigdy nie wrócić do klatki, organizacja odebrała tytuł Mirowi. Ostatecznie wrócił do rywalizacji w dwa tysiące szóstym roku i w dwa tysiące ósmym zdobył tymczasowy pas, pokonując Antonio Rodrigo Nogueirę. W walce o prawowity tytuł przegrał z Brockiem Lesnarem. Potem jeszcze dwukrotnie walczył o mistrzostwo, za każdym razem notował porażkę. Ostatni pojedynek stoczył w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Bellatorze. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.